Jabra na GITEX Global w Dubaju. The Sphere w Abu Dhabi. Usługi IT firmy Sharp. Shure wprowadza innowacyjny system odsłuchu. Sony na Audio Video Show 2024 w Warszawie. Gniazdo USB-C oficjalnym standardem w Polsce. Rozszerzenie portfolio TD SYNNEX Polska. Dwa Noble za AI i Mike Blackman. To już 111. wydanie av IT News. Zostańcie z nami. Od 15 do 18 października odbywały się w Dubaju, w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, słynne już targi GITEX Global, które jak chcą organizatorzy, na nowo definiują technologiczne targi pro AV na świecie. Jak to w tym roku wyglądało, zobaczcie sami. Krótką relację przygotował dla Was Adrian Masłowski prosto ze stoiska Jabra na GITEX Global w Dubaju.
Cześć, Adrian, GN Audio Jabra. Jesteśmy na GITEX Global 2024 w słonecznym Dubaju i na naszym stoisku pokazujemy bardzo ciekawe rzeczy związane z Panacastem 50 i naszym room systemem. Mamy pełny setup Signature, 114 cali projekcji od Epsona na ekranie ALR. Kolory, naprawdę warto było to zobaczyć.
Pozostajemy jeszcze w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, jako że Departament Kultury i Turystyki w Abu Dhabi ogłosił powstanie drugiej na świecie The Sphere, czyli imersyjnej areny muzyczno-rozrywkowej, która niedawno została otwarta w Las Vegas, o czym wielokrotnie Was informowaliśmy. Wizja The Sphere zawsze obejmowała globalną sieć miejsc, a dzisiejsza wiadomość jest znaczącym kamieniem milowym w kierunku tego celu, powiedział James Dolan, prezes wykonawczy i dyrektor generalny Sphere Entertainment. The Sphere definiuje rozrywkę na nowo i rozszerza zasięg jej transformacyjnego wpływu. Jesteśmy dumni ze współpracy z Departamentem Kultury i Turystyki w Abu Dhabi w celu rozwoju The Sphere w tym mieście. Odkąd pierwsza The Sphere zadebiutowała w Las Vegas w zeszłym roku, Sphere Entertainment realizuje plany rozwoju globalnej sieci lokali The Sphere. Pewnie Was już też informowaliśmy, że są takie plany, żeby powstała w Londynie, ale jak się okazuje, najpierw powstanie w Abu Dhabi. The Sphere w Abu Dhabi zachowa taką samą skalę jak obiekt w Las Vegas, czyli będzie miał pojemność około 20 tysięcy miejsc i będzie zlokalizowany w najważniejszym miejscu, Departament Kultury i Turystyki Abu Dhabi zapłaci Sphere Entertainment franczyzę, a potem sfinansuje budowę obiektu. Po otwarciu obiektu Sphere Entertainment będzie utrzymywać bieżące ustalenia z Abu Dhabi, które mają obejmować m.in. roczne opłaty za pokazywanie na terenie obiektu treści licencjonowanych przez Sphere Entertainment. Mohamed Khalifa Al-Mubarak, prezes DCT Abu Dhabi, powiedział: Jesteśmy naprawdę podekscytowani, że możemy sprowadzić The Sphere do Abu Dhabi we współpracy z Sphere Entertainment, zapewniając naszym mieszkańcom i gościom niezwykłą formę rozrywki. The Sphere Abu Dhabi bezproblemowo zintegruje zaawansowaną technologię z urzekającym opowiadaniem naszej historii, tworząc niezapomniane wspomnienia dla każdego, kto odwiedzi nasze miasto. To partnerstwo jest zgodne z naszą strategią turystyczną 2030, ustanawiającą Abu Dhabi jako tętniące życiem centrum kultury i innowacji. Firma Sharp oferuje usługi cyberbezpieczeństwa IT małym firmom, aby wzmocnić ich cyfrowy potencjał. Obejmują one m.in. specjalistyczne aplikacje, wsparcie IT oraz doradztwo. Usługi i rozwiązania można dostosować do indywidualnych potrzeb każdej firmy. Według European Digital SME Alliance liczba niewykwalifikowanych pracowników wzrosła do 1 miliona i pomimo postępów, jakie obserwuje się od czasu pandemii, odwrócenie tej tendencji przysparza krajom Unii Europejskiej ogromnych trudności. Jak temu zatem zaradzić? Pierwszym krokiem jest ustalenie, jakimi umiejętnościami cyfrowymi pracownicy dysponują już teraz oraz których umiejętności im brakuje w kontekście istniejących narzędzi i platform biznesowych. Aby się tego dowiedzieć, warto przeprowadzić badania wewnątrz firmy, czy to rozmawiając z personelem, czy w ramach warsztatów cyfrowych. Zdobycie takiej wiedzy może pomóc liderom zrozumieć wyzwania i zdecydować, od czego zacząć. Zgodnie z wynikami niedawno przeprowadzonego sondażu, tylko 54% osób w wieku od 16 do 74 lat w Unii Europejskiej jest w stanie wykonywać podstawowe zadania cyfrowe. Pojęcie zadań obejmuje wszystko, od bezpiecznego korzystania z internetu po konfigurowanie i prowadzenie spotkań wirtualnych. Małe firmy mogą korzystać z platform edukacyjnych i zasobów dostępnych online, które stanowią niedrogie i elastyczne opcje zdobywania umiejętności z obszaru IT. Istnieją również możliwości korzystania ze skutecznych programów uczenia się w trybie peer-to-peer. Małe firmy mogą i powinny wdrażać programy mentorskie, w ramach których pracownicy bardziej kompetentni cyfrowo są mentorami swoich mniej doświadczonych kolegów. Współpraca w mniejszych i bardziej zgranych zespołach jest z reguły łatwiejsza.
Firma Shure wprowadza innowacyjny system odsłuchu dousznego Axient Digital PSM, który redefiniuje standardy w branży audio. System ten oferuje niezrównaną elastyczność i skalowalność, co czyni go idealnym rozwiązaniem dla profesjonalnych realizatorów dźwięku i firm rentalowych. Jak twierdzi Shure, Axient Digital PSM to inwestycja w przyszłość dźwięku o wysokiej wydajności i jakości, która odpowiada na potrzeby nowoczesnych produkcji scenicznych. Shure AD PSM to pierwszy cyfrowy bezprzewodowy system odsłuchu dousznego tej marki, zaprojektowany z myślą o dużych produkcjach i trasach koncertowych. System oferuje doskonałą jakość dźwięku oraz wyjątkową stabilność w trudnych warunkach radiowych. Kluczowym elementem tego systemu jest technologia Wireless Multichannel Audio System, która umożliwia zwiększenie liczby kanałów oraz optymalizację przestrzeni radiowej, co pozwala realizatorom dźwięku na większą elastyczność i skalowalność pracy. Dzięki kompatybilności z systemem ShowLink oraz ekosystemem Wireless Workbench realizatorzy mogą monitorować i kontrolować każdy odbiornik BodyPack w czasie rzeczywistym. Wprowadzenie tych technologii pozwala inżynierom monitorów na szybką reakcję w krytycznych momentach, co przekłada się na bezproblemową realizację koncertów i wydarzeń scenicznych. System Axient Digital PSM trafi na rynek na początku przyszłego roku. Dystrybutorem tego systemu, jak i całego portfolio marki Shure w Polsce jest Polsound. Audio Video Show 2024 w Warszawie na Stadionie Narodowym to druga co do wielkości wystawa sprzętu AV i kina domowego w Europie, która odbyła się w dniach od 25 do 27 października. I tam po raz pierwszy publicznie zostały zaprezentowane najnowsze laserowe projektory 4K HDR Sony Bravia Projector 9 VPL XW8100ES i Bravia Projector 8 VPL XW6100ES, które zapewniają profesjonalne wrażenia w warunkach kina domowego. O ich wyjątkowości świadczy, że zastosowano w nich procesor XR Processor for Projector. Kluczowa w tej konstrukcji jest również możliwość korzystania z czterech zaawansowanych funkcji obrazu: XR Dynamic Tone Mapping, XR Deep Black, XR Triluminos Pro i XR Clear Image. Projektory miały oficjalną premierę w Polsce w showroomie Sony w Warszawie 5 września tego roku, o czym informowaliśmy Was w poprzednich newsach. Warte podkreślenia jest to, że mimo identyfikacji tego sprzętu z kinem domowym, są to zaawansowane urządzenia klasy premium. Atutem naszych najnowszych projektorów oprócz XR Processor for Projector jest bardzo wysoka jak na kino domowe jasność 3400 lumenów VPL XW8100S i 2700 lumenów VPL XW6100ES. Dla graczy z kolei istotna jest rozdzielczość 4K 120 klatek na sekundę przy opóźnieniu wejściowym 12 milisekund oraz tryb Auto Low Latency Mode za pośrednictwem dwóch wejść zgodnych ze standardem HDMI 2.1, informuje Aleksandra Jasińska, odpowiedzialna za rynek rezydencjalny w Sony Professional. Gniazdo USB-C już jest oficjalnym standardem w Polsce. W Dzienniku Ustaw pojawiło się rozporządzenie Ministerstwa Cyfryzacji, które standaryzuje wykorzystanie gniazda USB typu C jako podstawowego sposobu ładowania wielu urządzeń elektronicznych, takich jak doręczne telefony komórkowe, tablety, aparaty cyfrowe, słuchawki nagłowne, zestawy słuchawkowe, doręczne konsole do gier wideo, przenośne głośniki, czytniki książek elektronicznych, klawiatury, myszy, przenośne systemy nawigacyjne, słuchawki douszne i laptopy. Pojawiły się na tej liście także laptopy, ale nie do końca. Laptopy mają obowiązek ładowania z gniazda USB-C odwleczony w czasie. Jak się okazuje, ogłoszone rozporządzenie wchodzi w życie z dniem 28 grudnia 2024 roku, z jednym wyjątkiem, dotyczącym właśnie laptopów, dla których obowiązkowe USB-C jako jedyne źródło zasilania nastąpi dopiero z dniem 28 kwietnia 2026 roku. TD SYNNEX w Polsce, będący częścią globalnego dystrybutora rozwiązań dla systemów IT, poszerza swoje portfolio o rozwiązania firmy NetApp, lidera technologii zarządzania danymi z chmury. NetApp to globalny lider w dziedzinie zarządzania danymi i rozwiązań chmurowych z siedzibą w San Jose w Kalifornii. Firma jest znana z innowacyjnych rozwiązań, które umożliwiają efektywne zarządzanie danymi w różnych środowiskach, w tym w chmurze publicznej, chmurze prywatnej oraz w lokalnych centrach danych. Marka NetApp dostarcza technologie, które wspierają transformację cyfrową, umożliwiając firmom lepsze wykorzystanie ich zasobów danych. Dzięki tej współpracy partnerzy biznesowi TD SYNNEX zyskują dostęp do narzędzi, które wspierają efektywne zarządzanie infrastrukturą IT, odpowiadając na zmieniające się potrzeby rynku. Mariusz Ziółkowski, Vice President Poland and Southeast Europe TD SYNNEX, komentuje: Nawiązanie współpracy z NetApp to dla nas nie tylko krok naprzód, ale prawdziwa rewolucja w sposobie, w jaki myślimy o zarządzaniu danymi. W erze, w której dane stają się najcenniejszym zasobem, jesteśmy podekscytowani, że możemy wprowadzić do naszego portfolio rozwiązania, które nie tylko odpowiadają na aktualne potrzeby rynku, ale także wyznaczają nowe standardy w branży. NetApp to synonim innowacji i niezawodności, a ich technologie doskonale wpisują się w naszą wizję przyszłości. Razem z NetApp zamierzamy nie tylko dostarczać produkty, ale także inspirować naszych partnerów biznesowych do odkrywania nowych możliwości, które przyniesie era cyfrowa.
Całkiem niedawno Akademia Noblowska w Sztokholmie przyznała tegoroczną Nagrodę Nobla z fizyki Johnowi Hopfield i Geoffreyowi Hinton za pionierskie badania nad sieciami neuronowymi, co przyczyniło się do rozwoju sztucznej inteligencji. W ten sposób po raz pierwszy w historii Akademia doceniła AI, które dziś wspomaga naukowców w rozwiązywaniu problemów, które wcześniej wydawały się niemożliwe do rozwiązania. AI przestała być jedynie narzędziem informatycznym, a stała się fundamentem badań w wielu dziedzinach nauki. Jak mówi profesor doktor habilitowany Rafał Demkowicz-Dobrzański z Wydziału Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego dla Gazety Wyborczej, tegoroczna Nagroda Nobla w dziedzinie fizyki została przyznana nie za odkrycie, a za wynalazek, algorytm komputerowy. Niemniej bardzo prawdopodobne, że gdyby Alfred Nobel żył i spisywał swój testament dziś, to informatyka znalazłaby się wśród dziedzin objętych jego uwagą i wolą z racji na jej wagę i rosnące znaczenie dla całego życia społecznego. Jedno jest pewne, po raz pierwszy od dawna nie trzeba było tłumaczyć opinii publicznej, jak działa i jakie znaczenie ma tegoroczna Nagroda Nobla z fizyki. Idąc tym tropem, mamy dla Was niespodziankę. Specjalną wypowiedź Managing Director Integrated Systems Events, czyli ISE, Mike'a Blackmana, którą przygotował z okazji Sharp NEC Competence Days w Krakowie i 30 lat istnienia firmy Sharp NEC w Polsce.
Nazywam się Mike Blackman, dyrektor zarządzający Integrated Systems Events i organizator Integrated Systems Europe, największego na świecie wydarzenia poświęconego integracji systemów audiowizualnych. Wartość branży AV szacuje się obecnie na około 325 miliardów dolarów i znajduje się ona na niezwykłej trajektorii, która według przewidywań wzrośnie do 100 miliardów dolarów w ciągu najbliższych 5 lat. Ten imponujący rozwój podkreśla żywy i dynamiczny charakter naszej branży i jesteśmy podekscytowani możliwością bycia częścią tej ekscytującej podróży z Wami. Ponieważ technologie stają się coraz bardziej złożone, żadna firma nie jest w stanie tego zrobić samodzielnie. Współpraca między różnymi graczami w branży jest niezbędna do napędzania innowacji i dostarczania naszym klientom najnowocześniejszych rozwiązań. To dzięki partnerstwu możemy wykorzystywać wzajemne mocne strony i tworzyć skuteczne rozwiązania, które napędzają naszą branżę do przodu. Ogromne korzyści płyną z tworzenia sieci kontaktów i dzielenia się wiedzą. Swoją drogą wspomniałem już o AI jako o jednym z głównych trendów technologicznych w naszej branży. Zastanawiacie się, jak to możliwe, że nagle mogę mówić po polsku?
Ten film powstał przy użyciu sztucznej inteligencji.
To tylko fragment tej wypowiedzi, ale i tak pewnie zastanawiacie się, jak to zostało zrobione, że Mike Blackman tak dobrze mówi po polsku. AI. Po prostu sztuczna inteligencja. To było zrobione za pomocą programu heygen, który jest narzędziem do tworzenia awatarów AI. A ostatnio przenieśli te awatary na jeszcze zupełnie nowy, wyższy poziom, dając nawet możliwość klonowania postaci. Stworzenie własnego cyfrowego klona, jak widać, od teraz jest bardzo proste. I to wszystko w tym wydaniu av iT News. Póki co nie jestem klonem, mam nadzieję, że za tydzień też nie będę. A wam życzę udanego tygodnia i pamiętajcie o naszym kanale na YouTubie oraz o naszych podcastach. Udanego tygodnia, cześć!